Uroczystość prowadzi Gabriela Grochla.
I Izabela Piksa. Jest nam niezmiernie miło zaprosić Państwa do obejrzenia naszej uroczystości zorganizowanej z okazji otrzymania Krajowego Certyfikatu Przedszkole Promujące Zdrowie. O takie certyfikaty w latach poprzednich starały się szkoły. W ubiegłym roku po raz pierwszy certyfikowano przedszkola. Nasze przedszkole jest jednym z nielicznych w Polsce, które otrzymało, którym kapituła taki certyfikat przyznała. Aby ubiegać się o ten tytuł, o ten certyfikat, należało spełnić bardzo wiele warunków. I to nam się udało dzięki wspólnej pracy, edukacji i zabawie z dziećmi. Widowisko, które przedstawimy, prezentuje tylko niektóre nasze działania związane z promocją zdrowia. Jest także podziękowaniem dla instytucji, rodziców i osób, które z nami współpracują i pomagają nam realizować cele związane ze zdrowym stylem życia. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy.
Już za chwilę na tej scenie zobaczycie przedstawienie. Na scenie będzie się działo i dużo znanych postaci będzie występowało. W trakcie przedstawienia powtarzajcie do znudzenia. Szanuj zdrowie, jak je masz, bo o różne bzdury dbasz.
Zanim to jednak nastąpi, zapraszamy do obejrzenia prezentacji o promocji zdrowia w naszym przedszkolu. Zapraszam Panią Izabelę Piksa, koordynatora do spraw promocji zdrowia w naszej placówce, o prezentację.
Nasze przedszkole prowadzi swoją działalność od 1987 roku. Nasza misja to nasze przedszkole przedszkolem europejskim, w którym dzieci poznają tradycje, obyczaje regionu, akceptują kulturę innych narodów, preferują zdrowy tryb życia oraz jest otwarte na potrzeby wychowanków pełnosprawnych i niepełnosprawnych. Dzieci są tolerancyjnymi podróżnikami odkrywającymi nieznane kraje. Poznają różne kultury i potrafią zaakceptować inność innych dzieci. Każdy dzień jest nową przygodą. Placówka nasza należy do Krajowej Sieci Przedszkoli i Szkół Promujących Zdrowie i Europejskiego Programu Szkoły dla Zdrowia w Europie. To nasze logo Przedszkole Promujące Zdrowie. Odebranie certyfikatu odbyło się, przedszkola promującego zdrowie odbywało się w Warszawie. Uroczysta gala, na którą byliśmy zaproszeni, koordynator, pani dyrektor, ja. Odbywało się to wszystko w Warszawie w listopadzie 2018 roku.
Co robimy, aby promować zdrowy tryb życia, zdrowie? Więc promujemy zdrowy tryb życia poprzez zwiększanie produktów wieloziarnistych, wyeliminowanie cukru z potraw, utrwalamy nawyki żywieniowe zdrowe, dostęp do wody dar natury oraz realizujemy programy zdrowotne. Nasza przygoda z promocją zdrowia rozpoczęła się w 2011 roku, kiedy to przystąpiliśmy do Śląskiej Sieci Przedszkoli i Szkół Promujących Zdrowie. W listopadzie 2011 roku otrzymaliśmy certyfikat Przedszkole Promujące Zdrowie. To jest nasz pierwszy certyfikat. Otrzymaliśmy go na 3 lata, od 2011 do 2014 roku. Co robimy, aby promować to zdrowie w naszym przedszkolu? Przede wszystkim są to różnego rodzaju spotkania, między innymi z paniami dietetyk. Dbamy o bezpieczeństwo dzieci, wszystkich przedszkolaków, personelu, rodziców. Dzieci spotykają się z panem policjantem, odwiedzają komisariat policji. Organizujemy różnego rodzaju zgaduj zgadule, zdrowy, bezpieczny przedszkolak. Tu mamy spotkanie ze strażakami, spotkanie z pracownikami służby zdrowia. Oprócz tego organizowane są według pór roku spartakiady sportowe. Rozpoczynamy spartakiadą jesienną, a kończymy spartakiadą letnią. Wszystkie dzieci biorą wtedy udział w tych spartakiadach. Promujemy zdrowie poprzez aktywność fizyczną, festyny rodzinne. Bierzemy udział w halowych igrzyskach lekkoatletycznych, olimpiadach sportowych, placówek specjalnych. Zorganizowaliśmy w zeszłym roku zumbę w naszym przedszkolu. Co robimy oprócz tego? Uczestniczymy w prozdrowotnych projektach Kubusiowi Przyjaciele Natury, Bezpieczny Przedszkolak, Akademia Zdrowego Przedszkolaka, Mamo, Tato, Wolę Wodę. Co nas wyróżnia spośród innych placówek, to programy własne, kółka sportowe, taneczne, wspieramy akcje Filipowe Kilometry, organizujemy grupę wsparcia dla rodziców dzieci niepełnosprawnych, udzielamy pomocy dzieciom z orzeczeniami o potrzebie kształcenia specjalnego, organizujemy na terenie placówki wczesne wspomaganie rozwoju oraz Akademię Małego Przedszkolaka. Tutaj troszeczkę wspomnień z Filipowych Kilometrów, które bierzemy udział w tej akcji do dzisiaj. Oprócz tego promujemy zdrowe żywienie. Odbywał się w naszym przedszkolu MasterChef po śląsku. Dzieci przygotowywały różne śląskie potrawy oraz odpowiadały na pytania na temat żywienia po śląsku. Prócz tego bierzemy udział w zawodach sportowych, halowych igrzyskach. Prawie z każdych tych zawodów nasze dzieci przywożą wiele złotych, srebrnych czy brązowych medali.
Nasze przedszkole organizuje także Akademię Małego Przedszkolaka. Są to zajęcia dla dzieci, które nie uczestniczą, nie chodzą do przedszkola. Przychodzą wtedy po południu razem ze swoimi rodzicami, opiekunami i bawią się z naszymi paniami. Są organizowane dla nich zajęcia. Prowadzimy także zajęcia o tematyce zdrowotnej, zabawy na świeżym powietrzu od jesieni do lata. Współpracujemy z różnymi instytucjami, między innymi współpracujemy z Sanepidem. Mamy zaproszone panie, które czytały dzieciom bajkę na temat zdrowia, na temat szczepień, więc promujemy to zdrowie na każdym kroku. Nasze przedszkole, nasze dzieci brały także udział w takiej akcji Dzieciaki Mleczaki. To program skierowany do przedszkoli. Ma on na celu promocję spożywania produktów mlecznopochodnych. Oczywiście zdobyliśmy tam znowu nagrodę. Więc podsumowując wszystkie nasze działania zdrowotne, pragniemy, aby naszą działalność odzwierciedlały słowa: wszystkiego, co naprawdę trzeba wiedzieć, nauczyłem się w przedszkolu. O tym, jak żyć, co robić, jak postępować, współżyć z innymi, patrzeć, odczuwać, myśleć, marzyć i wyobrażać sobie lepszy świat. Dziękujemy Państwu za uwagę.
To taka bardzo krótka.